Witam serdecznie, specjalna dedykacja. Damian Dąbrowski jest z nami, Tomasz Laszko, dziś w roli.
Dziś w roli obserwatora, e, generalnie na debiuty zawsze przyjeżdżam też zobaczyć, czy można nowych zawodników do klubu pozyskać. Ja reprezentuję klub Michael Warszawa. No i też chciałem zobaczyć, jak, e, jak poziom e, organizacji, ponieważ za sześć tygodni organizujemy Mistrzostwa Polski w Ożarowie Mazowieckim, więc musimy jakoś się też do tego porównać, po prostu musimy być lepsi.
No, domyślam się. I od razu pytanko, czy już w oko wpadły ci, że tak powiem, jakieś perełki, które, które chciałbyś właśnie do swojego klubu przygarnąć i, i pomóc im prowadzić tą ich przygodę z kulturystyką, czy, czy na razie te sylwetki dzisiaj cię jakoś nie przekonują?
Zawodnik z kulturystyki klasycznej wyróżniał się tam na tle od razu. Ten Jacek Kratusznik go przygotował, to był nawet mógł nie wychodzić do finału i tak by wygrał. W sensie nie, nie musiałby wychodzić do programu dowolnego. Wygrał i ten rzeczywiście przykuł moją uwagę. Z kobiet nie było aż takich perełek, chociaż ja zawsze patrzę na te dyscypliny gimnastyczne, artystyczne i akrobatyczne, bo tam są po prostu fajne programy dowolne. Tam prym wiedzie Black and White, to sobie się wszystkie, nikogo tam nie pozyskam i nawet nie chcę, bo Asia robi dobrą robotę.
Nie przełapiemy.
To jest, to jest super.
Robi to lepiej, dokładnie.
Czekam teraz na bikini i na galociarzy, zobaczymy jak, jak to wygląda.
Jak tam to wygląda? Dobrze, w takim razie jeszcze wróćmy do tematu Mistrzostw Polski nadchodzących, w których będziesz jednym z organizatorów. Na jakim etapie obecnie jesteście i czym przede wszystkim chcielibyście, aby wasze Mistrzostwa Polski się wyróżniały w stosunku do ostatnich imprez? Co może m- będziemy mogli zobaczyć tam takiego wyjątkowego i, i jak byś chciał zadbać o zawodników właśnie na tej imprezie?
Bardzo dobrze zadałeś to pytanie, bo faktycznie chcemy się trochę odróżnić od tych lat minionych. Ten lokal, bo to jest Centrum Konferencyjne Mazurkas, jest utrzymany w takim klimacie antycznym, trochę greckim, tam skąd się wywodzą wszystkie sporty, jak wiecie, więc ten zawodnik, który tam będzie wychodził, będzie czuł jakby był aktorem tego przedstawienia i o to chodziło. No trochę znudziły się i trochę nas zaczęły denerwować e, takie przestronne hale Expo, czy, e, czy jakieś sale gimnastyczne. Chcemy trochę z tego rezygnować. To jest droższe, bo, bo faktycznie musimy za to dużo zapłacić, ale już mamy umowy podpisane, próbujemy tam też pozyskać więcej sponsorów. Zapraszamy z tego miejsca wszystkich, którzy chcieliby wesprzeć tę inicjatywę. Będą miejsca targowe, będą miejsca na banerach, będą też e, relacje medialne, bo, bo e, tutaj podpisujemy z kolejnymi mediami. E, Zawody na pewno będą. E, Zobaczycie.
I będą super.
Zobaczycie.
Tak jak wspomniałeś, klimat zawodów ma być dosyć specyficzny. Wspomniałeś o, o tym, o tym wystroju. Rzeczywiście zawodnik będzie mógł się tam troszkę poczuć jak taki grecki bóg, tak, w tych, w tych wszystkich e, okolicznościach.
Zdecydowanie tak, tam na, tam na ścianach są różnego rodzaju rzeźby, tam jest taka atmosfera naprawdę podniosła, dobre światło i e, to robi wrażenie.
I robi to wrażenie.
Dla kobiet jeszcze przygotowujemy pewną, no jedna z naszych sponsorów jest firma, która zajmuje się kwiatami, więc będą takie też dekoracje, wiecie, kwiatowe i te zdjęcia naprawdę będą super, to nie będą ścianki e, no, szarobure, tylko tam będzie trochę tego więcej.
Będzie się działo.
Tak, no mamy taką ambicję trochę zrobić lepsze te zawody, wiadomo, nie chciałbym się niczym chwalić, bo, bo następnego ostatniego dnia może się wszystko odwołać, wiecie jak jest i, i cała nasza praca pójdzie na marne. Bierzemy to ryzyko na klatę, yy, ale chcemy dopieścić zawodników jak najbardziej i zadbać też o dobre nagrody. Przyznam, że Sam zastanawiam się nad startem, bo też bym coś sobie wygrał. No.
Właśnie, teraz a propos nagród. E, właśnie, jakie będą nagrody? Czy będą to na ten moment tylko nagrody w postaci jakichś suplementów, czy może będą też do zgarnięcia jakieś nagrody finansowe?
Tak, przewiduję nagrody finansowe.
Super, to to już tak naprawdę jest, jest coś wyjątkowego na naszym podwórku, ponieważ nie, nie zdarza się to zawsze. E, I tak jak mówisz też, myślisz o tym, żeby, żeby wystartować. W jakiej kategorii mm, i, i docelowo, czy później na Mistrzostwa Europy również chciałbyś się wybrać?
Docelowo na Mistrzostwa Europy w ogóle e, celuję, więc e, to jest mój, e, mój główny target. No, chciałbym w kulturystyce klasycznej sto siedemdziesiąt jeden, to jest moja korona konkurencja, w niej mam najwięcej sukcesów. E, zobaczymy, bo wiadomo, no, jest walka z limitem wagi tam jak zawsze, a nie muszę go robić, żeby się zakwalifikować na Mistrzostwa Europy. No, chciałbym przed własną publicznością w Warszawie, w, w Ożarowie Mazowieckim, tam gdzie trenuję, e, pokazać, co przygotowałem, ale zaskoczę was jedną rzeczą, takiej, której jeszcze nigdy nie wystartowałem.
Super, w takim razie będziemy czekać z niecierpliwością. E, jeśli chodzi właśnie o listę zawodników, czy mniej więcej wiesz, jakiej ilości zawodników na Mistrzostwach Polski możemy się spodziewać?
Zazwyczaj było to między dwieście a trzysta, teraz widzimy, że no to jest zła informacja, na debiutach jest mało, jest niecałe osiemdziesiąt osób. Myślę, że u nas będzie około dwustu zawodników na, e, zawodniczek i zawodników na zawodach i to będzie akurat, tak? To nie jest też wielka, przestronna hala, w której zmieszczą się tysiące ludzi. E, będzie akurat właśnie dla około dwustu zawodników.
Jasne, że tak jak mówisz, miejsce jest dopasowane do, do tego wydarzenia, do, o, do ograniczonej ilości osób. E, tak jak wspomniałeś, na pewno będzie fajna atmosfera. No i cóż, w takim razie czekamy na, na nadchodzące Mistrzostwa Polski. Pow- powolutku odliczamy, ja również nie mogę się doczekać.
Ja już się nie mogę doczekać.
Tam również będziemy dla Was z kamerą Muscle Clinic. E, no i trzymamy kciuki za Twoją formę, żebyś wyszedł oczywiście w jak najlepszej i pokazał coś niezwykłego, o czym właśnie przed chwilą wspomniałeś.
Bardzo ładnie to Damian powiedziałeś, bardzo dziękuję. Z tego miejsca zapraszam jeszcze raz zawodników. Trzymajcie dietę, nie podjedzcie za dużo na święta, bo to tydzień po świętach te zawody. Zapraszam wszystkich widzów. No pewnie najwięcej będzie z Warszawy i z ościennych powiatów. No i zapraszam też sponsorów. Mój portfel każdą kasę przyjmie, a my ją przekażemy na zawodników, na, na organizację tych zawodów.
Dokładnie. Warto jeszcze tylko pod koniec wspomnieć. Mistrzostwa Polski, Ożarów Mazowiecki, e, hotel Mazurkas, data dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego kwietnia.
Tak jest. Do dwudziestego czwartego, bo w niedzielę też.
dwudziestego drugiego, dwudziestego czwartego kwietnia. My będziemy, zapraszamy Was również bardzo serdecznie. Dziękuję za rozmowę, Tomeczku.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Super, dziękuję Ci bardzo. Hej.